Tym razem testujemy spalanie Porsche Cayenne S w dieslu z silnikiem cztery dwa o mocy trzystu osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Tempomat ustawiony mamy na dziewięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, co na driveboxie daje prawie równą dziewięćdziesiątkę. I na początku pomiaru średnie spalanie przy tej prędkości wynosi sześć i trzy. I na koniec pomiaru średnie spalanie wyniosło zaledwie pięć i osiem. Tym razem tempomat ustawiony mamy na sto czterdzieści osiem kilometrów na godzinę, co na driveboxie daje prawie równą sto czterdziestkę. Na obrotomierzu widzimy około dwa tysiące obrotów na minutę i na początku pomiaru średnie spalanie przy tej prędkości wynosi siedem i cztery. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy stu czterdziestu wyniosło osiem i trzy. Spalanie na zimnym silniku. Po pierwszym kilometrze osiem i dziewięć. Po dwóch kilometrach osiem i siedem i po trzech kilometrach osiem i sześć. Spokojna jazda po mieście siedem i pół. Dynamiczna jazda po mieście piętnaście i cztery.